Witam ponownie w Icewind Dale dwa.
Zgoda.
To, co widzieliście tam w środku tej chatynki, to były zwłoki Faana, zdrajcy oraz goblinów, które przybyły mu z pomocą.
Zrozumiałem. Już się robi. Zgoda. W porządku.
Mały odpoczynek. Właściwie nie był potrzebny, ale nasz czarodziej zużył dwa czary.
W porządku.
Oswald.
Zrobione.
Oswaldzie, nie gadam z tobą, jesteś dziwny.
Załatwię to.
Jesteś tak dziwny jak swój stat-, jak twój statek.
W porządku. Zrozumiałem.
Mam nadzieję, że nikt nigdy nie zmusi mnie do wejścia na pokład tego dziwnego ustrojstwa.
Już się robi. Załatwione.
O nie, z pewnością nic takiego się nigdy nie stanie. Nie w tej grze, na pewno nie. Z pewnością ten statek już nigdy, nigdy się nie rozbije.
Załatwione. Załatwione. Już się robi. Załatwione.
Zwłaszcza kiedy ja nie będę na jego pokładzie.
Zrobione.
O nie, to nie ta gra.
Załatwione.
Tak, załatwiliśmy sprawę z braku drzewa. Doskonale. W samą porę narodziła się następna sprawa, przy której przyda się wasza pomoc. Tak, zgubiłem buty. Idźcie mi znaleźć. Jeden z kapitanów łuczników stacjonujących przy zachodniej ścianie Isherwood poprosił mnie o więcej strzał dla swoich ludzi. Niestety, strzały są na wykończeniu. Ojejku. Znajdźcie go, dowiedzcie się, ile strzał potrzebuje, po czym idźcie do składu handlowego Gallowaya. Wróćcie, gdy zdobędziecie to, czego potrzebuje Isherwood. Poszukamy go i zdobędziemy, bywaj.
Zrozumiałem. Zrozumiałem.
Kolejna robota typu idź i załatw jakieś głupie rzeczy.
W porządku. Zrobione.
Dajcie mi parę goblinów do zabicia.
Zrobione. Zrozumiałem. W porządku.
O, witaj. Masz coś do powiedzenia? Och, nie wiedziałem, jak wszedłeś. Należysz do jednej z grup najemników. Jesteśmy najemnikami z Luskan. Poszukujemy kapitana łuczników. Bla, bla, bla. Yy, och, Isherwood? On, jego banda jest pod zachodnią ścianą. Znajdziecie go bez problemu, jeśli skierujecie się na wschód, bla, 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 bla. Coś nie tak z tym budynkiem? Bacznie się mu przyglądałeś. Tak, przyznaję. W tym budynku niegdyś mieścił się mój dom. To bolesne widzieć go w tym stanie. Jeszcze trudniej jest mi go rozbierać na kawałki. To był twój dom? Zgadza się, dopóki pierwsi goblińscy najeźdźcy nie zaatakowali Targos, zniszczyli każdy budynek, yy, w którym dało się zagłębić pazury. Następnie ich wrogowie przeskoczyli mury miasta i podpalili wszystko, co się dało. To wyjaśnia, dlaczego domy w mieście i wzdłuż bloków są zniszczone. To tłumaczy los jedynie części domów. Wielu mieszkańców Targos uciekło po pierwszym ataku goblinów, a ponieważ dotkliwie brakuje nam drewna, zaczęliśmy rozbierać popalone domy, jak i te opuszczone. Zamieniamy, zmieniamy Targos w koru-, skorupę tego, czym było niegdyś. Przykry to widok. Właśnie dlatego rozbierasz ten budynek? Tak, owszem, choć bardzo mnie to boli. Cierpimy na brak drewna, ale musimy zbudować palisadę, jeśli chcemy przeżyć następny atak goblinów. Boleję nad twoją stratą, bywaj.
Jakieś roz... Zgoda.
W sumie nie wiem, po co budują tą palisadę.
Zrozumiałem. W porządku. Załatwię to.
Podczas ataku i tak nie zatrzymał nam goblinów na dłużej niż
Zgoda. Już się robi.
Właściwie nie zatrzyma goblinów w ogóle.
Zgoda. Zgoda. W porządku.
Isherwood, czego ci trzeba? Jeśli masz strzały na sprzedaż, czeka cię serdecznie powitanie pod zachodnią ścianą. Sherwood przysłał nas, by dowiedzieć się, ile, ile strzał potrzebujecie. No, oczy Tymory. Ludzie, co ty się... Wszyscy w Targos czepnęli się jakiejś biednej Tymory, jakiejś bogini czy coś. Mniejsza o to. Jakże cieszą mnie te słowa. Obawiałem się, że ona, że o nas zapomniał. Ile potrzebujemy piętnastu pęków? Nie mieliśmy okazji poprosić tej panny Galloway, żeby przysłała je przed bramę, więc teraz liczymy na to, że Kreil wkrótce przyśle do nas posłańca. Mam tu trzysta strzał, możecie je wziąć? Widzę, ale do diabła nie mogę wziąć twoich zapasów, przyjacielu. Czemu nie możesz wziąć moich zapasów? Czym się różnią moje strzały od strzał tamtych? Isherwood, ty i twoi łucznicy jesteście pierwszą linią obrony Targos. Im więcej goblinów zabijecie, tym mniejsze będą nasze straty na dole. Bierzcie więc strzały. Tak, cóż, w takim razie w porządku. Dziękuję ci bardzo. Zrób z nich dobry użytek. Idę zgłosić cię do Shepherda. Posłuchaj, stary Kreil potrafi być skąpy, gdy po przychodzi rzucić trochę grosza obrońcom palisady, ale chcę ci pokazać moje osobiste podziękowanie. Ten mogę wziąć trzysta strzał, jeśli masz na zbyciu. Nie udawaj głupka, mówię o tych flaszkach. Weź je, to płonąca oliwa. Dzięki niej możesz zrobić z dowolnej grupy goblinów żywe pochodnie. Uważaj tylko może, żeby dobrze docelować i staraj się korzystać z niej w wąskich przejściach. Bla, bla, bla. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, że ten quest da się wykonać w ten sposób.
Zgoda.
Po raz pierwszy wykonałem to w ten sposób.
Zrobione. Załatwię to.
Zwykle trzeba udać się do składu Galwaya i po dosyć burzliwej rozmowie z właścicielką składu albo wynegocjować dostawy do Targos na palisadę, albo zapłacić jej mniej więcej trzy razy tyle, niż normalnie by kosztowało kupno tych strzał u niej na składzie.
Załatwię to. Załatwię to. Załatwione. Załatwione. Zrozumiałem. W porządku. Już się robi. W porządku.
Czy udało ci się wam zdobyć strzały dla Isherwood? Załatwiliśmy Sherwoodowi strzały, których potrzebował. Zrobiliśmy również trochę miejsca w naszych plecakach. Doskonale, bardzo potrzebuję rozsądnych żołnierzy z inicjatywą i pomysłami. Udowodniliście, że tacy właśnie jesteście. Widzę, że Ulbrek nie bez podstawy obdarzył was takim zaufaniem. Dzięki, jesteś bardzo miły. Ale bardzo ci dziękuję za to sześćset expo, które mi dałeś. Kolejne zadanie może być zgoła niesmaczne. Mamy tutaj kapłana Myrkula i Ulbrek, Ulbrek oskarżył go o rozmawianie z jednym z goblinów, który padł podczas ostatniego ataku. On rozmawia z umarłymi? Tak, mieliśmy nadzieję, iż będzie potrafił przesłuchiwać duszę tego stwora i że dowie się coś o rozstawieniu sił goblinów w tym regionie. Gdybyśmy dowiedzieli się, ilu ich Ilu ich jeszcze znajduje się w głuszy, albo jeszcze lepiej, ile można, gdzie można znaleźć ich fortecę, byłoby to bardzo cenne informacje. W każdym razie chcę, żebyście porozmawiali z Koluchunem i przekonali się, co wyciągnął z tego goblina. I nie bał się nawet do niego podejść. Dobrze, gdzie mogę go znaleźć? Stworzył swego rodzaju kostnicę w jednym z opustu bla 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 bla, wiem gdzie go znaleźć. Dobrze, zatem z nim porozmawiaj, bywaj.
Zrobione.
I jeszcze jedna uwaga co do naszego paladyna.
Zrozumiałem.
Tak jak mówiłem na początku, jego y, rasa Asimara y, powoduje, że jest opóźniony o jeden w wszystkich poziomach, jakie zdobywa. Y, na pierwszym, pierwszy poziom jest dosyć newralgiczny, dlatego twórcy gry postanowili, że po prostu na, na drugi poziom awansuje wtedy, kiedy reszta postaci, ale patrzcie, co teraz jest. Na, do awansu na trzeci poziom reszta drużyny potrzebuje już tylko, no potrzebowała dwa tysiące punktów doświadczenia, kiedy nasz paladyn potrzebuje trzy. No, jest to, nie powiem, jest to różnica.
Już się robi.
Może nieznaczna na początku, ale wraz z wzrostem poziomów będzie się pogłębiać. I rzeczywiście w końcu nasz paladyn będzie miał ten jeden poziom niższy od reszty drużyny.
Załatwione.
Quick save. I tutaj, tutaj przerwę ten filmik. Widzimy się następnym razem. Narka.